Dziś razem z panem profesorem przeprowadzimy testy. Testy na dwóch deskach kompozytowych. Polskiej firmy ProDeck i jej tańszego odpowiednika. Zapraszam.
Tu jest laboratorium badania wytrzymałości materiałów i tu będziemy badać udarność metodą Charpy'ego, wytrzymałość na zginanie oraz zmęczenie.
To co? Może zacznijmy od udarności.
Proszę bardzo.
Po pierwsze, przepraszam za takie pytanie laika, ale co to takiego i co udarność nam pokazuje?
Udarność według Charpy'ego określa nam odporność materiału na uderzenia dynamiczne. Na przykład upadek butelki na deskę czy doniczki podczas wiatru.
Czyli to są takie bardzo typowe urazy dla desek tarasowych i chciałoby się powiedzieć fajnie, żeby nasza deska dobrze zdała ten test.
Zdecydowanie tak. To trudny test dla materiałów.
Mogę ja?
Proszę bardzo.
Czyli tak, zacznijmy od tej najpierw deski marketowej, tańszej.
Umieszczamy ją pomiędzy podporami. Proszę bardzo zwolnić.
Zwolnić blokadę. Wynik deski marketowej to 0,089 Joule. Deska ProDeck.
Chwila prawdy dla deski ProDeck.
No to uwaga. Panie profesorze, 0,148 Joule.
To prawie dwa razy lepszy wynik niż dla deski z marketu.
Czyli punkt dla Prodeku.
Zdecydowanie tak. Znacznie wyższa odporność na uderzenia.
Dziś, wybierając materiały do budowy czy remontu, mamy ogromny wybór. Półki sklepowe czy internet pełne są produktów, które różnią się ceną, kolorami, firmami, ale przede wszystkim budową i wykonaniem. Testy mówiły same za siebie. Decydując się na wybór polskiego producenta ProDeck, masz pewność, że kupujesz deskę tarasową, która będzie Ci służyła przez długie lata, a więc oszczędzasz na kolejnym remoncie. Ale oczywiście wybór należy do Ciebie. I pamiętaj, oszczędnych ludzi nie stać na najtańsze rozwiązania.